Poznajcie dwie niezwykłe przyjaciółki, Bellę i Bellę. Choć noszą to samo imię, każda z nich ma swój własny styl, fryzurę i charakter, a razem tworzą duet idealny. Pierwsza Bella to śliczna brunetka o prostych, lśniących włosach. Jej duże brązowe oczy z długimi rzęsami patrzą na świat z urokiem, który przyciąga wzrok. Ta Bella uwielbia wygodę i ciepło. Jej zimowy outfit to prawdziwa modowa uczta. Ma na sobie biały sweterek zapinany na rzep, wzorzystą kamizelkę z kapturem i kieszonkami, a także szare spodnie i futrzaną czapeczkę. Nie zapomniano też o sportowych trampkach i ciepłych rękawiczkach, które idealnie sprawdzą się podczas zimowych spacerów. Co więcej, jej głowa obraca się w różnych kierunkach, co świetnie ułatwia czesanie włosów i ustawianie lalki w różnych pozycjach. Druga Bella również zachwyca swoją urodą, ale ma zupełnie inny styl. Jej włosy są zaplecione w dwa urocze warkoczyki. Możesz je rozpuścić, rozczesać i stworzyć zupełnie nową fryzurę. Idealne do zabawy w salon fryzjerski. Bella ubrana jest w przepiękny zimowy strój. Pasiasty sweterek, szare rajstopki, błyszczące śniegowce z futerkiem i atłasową kokardką. Do tego ma ciepły, futrzany płaszcz i stylową torebkę z motywem liści. Obie lalki mają 45 cm wysokości i są wykonane z gładkiego winylu. Co jeszcze je łączy? Możesz je kąpać, przebierać, czesać i układać w różne pozycje. To wspaniałe towarzyszki zabawy, które będą pasować do każdej kolekcji wyjątkowych lalek. Pamiętaj, że te i wiele innych pięknych hiszpańskich lalek znajdziesz na stronie lalkihiszpańskie.pl. Odwiedź nas i znajdź swoją wymarzoną przyjaciółkę.